Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne siedem dni od momentu, kiedy to oglądasz. To jest film dla wodnika. Nieważne, kiedy on do Ciebie trafia, tutaj jest dla Ciebie przesłanie. Możesz to też traktować jako swoje czytanie tygodniowe. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym czasie. Będą wiadomości od aniołów, będą wskazówki na temat finansów, pracy, też na temat zdrowia na wielu poziomach. Będzie duży rozkład, w którym sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć. A na samym końcu mm, będą też słowa mocy. Warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje, a jak nic nie rezonuje, to warto zobaczyć czytanie dla swojego ascendentu albo znaku księżycowego, bo czasem w czytaniach kolektywnych te znaki lepiej rezonują. Dobrze, i teraz proszę o wskazówki dla wodnika. Jaka energia prowadzi Cię przez następne siedem dni od momentu, kiedy to oglądasz? O, jest, są dwie energie, proszę. Kolejny znak, który ma dwie energie. Jeszcze do Ciebie tutaj są byk i waga, także to może być ważne siedem dni, możesz mieć też do czynienia z bykiem bądź wagą, tak czuję. A może masz jakieś ważne ustawienie w kosmogramie w tych znakach, to warto te czytania zobaczyć. Dobrze, jakie energie Cię prowadzą w wodniku? Jest tutaj pierwsza karta, smok ze źródła. Połącz się z energią nieskończoności. Bądź w stałości, bądź w ciszy, bo tam dzieje się magia. Bądź tu i teraz. Także na pewno przez te siedem dni wszechświat wzywa Cię do tego, żeby być w energii stałości, żeby połączyć się z wyższymi energiami wszechświata. Zaproszenie to jest do medytacji, wszelkiego rodzaju rytuałów. Cokolwiek robisz, żeby magia się zadziała, to jest dobry czas na to. I druga karta, srebrny smok lunarny. To jest energia boskiej kobiecości. Każdy z nas, nieważne czy jesteś kobietą czy mężczyzną, ma w sobie energię męską i żeńską. I tutaj właśnie to jest klucz, bycie w tej energii żeńskiej, stałości, przyjmowania, kreacji, trzymania intencji.
pomoże Ci połączyć się z tą energią źródła. Jeśli chodzi o obfitość, o manifestację, cokolwiek tutaj chcesz zdziałać, na te siedem dni odpowiedzią nie jest energia męska, nie jest działanie, robienie, chodzenie, bieganie, załatwianie, tylko właśnie zatrzymanie się, medytacja i otwarcie swoich ramion energetycznych szeroko, żeby mieć możliwość przyjęcia jakiegoś daru od wszechświata. Zobaczymy, co to się może wydarzyć więcej później. A teraz czas na Twoje przesłanie od aniołów obfitości na temat właśnie pieniędzy, finansów. I tutaj też są wskazówki często, jak możesz pracować ze swoją energią, żeby dostroić się właśnie do tej energii źródła, do energii kosmicznej obfitości. Zobaczmy, o tak, na pewno raz, dwa, o i trzy. Pierwsza karta, poczucie zasługiwania. Tutaj warto w medytacjach, w refleksjach przez te siedem następnych dni zbadać temat, jakie ja mam przekonania na temat tego, czy ja zasługuję na obfitość, na dobrą pracę, na dobre wynagrodzenie, bo coś tutaj siedzi w tobie, co nie pozwala ci ruszyć dalej i przyjąć darów wszechświata. Jakieś przekonanie, schemat myślowy, najczęściej mamy je od rodziców, opiekunów, z rodu. Coś tutaj mówi ci w środku, nie zasługujesz. Na przykład niektórzy też mogą nawet nie wiedzieć o tym, bo to jest podświadome, zaprogramowane, dlatego warto wejść w medytację i zapytać siebie, co jeszcze mnie blokuje przed tym, żeby poczuć, że zasługuję na obfitość, na, na to dobro finansowe i na przepływ. Kolejna karta. Yy, tak, yy, cichy wyjazd, yy, takie uspokojenie, quiet retreat po angielsku to znaczy właśnie taki moment, kiedy wyjeżdżamy gdzieś albo dajemy sobie chwilę odpoczynku, nawet spacerem. Tutaj wszechświat zaprasza do wyciszenia, do medytacji, czy to takiej klasycznej, siedzącej, czy w czasie spaceru w naturze, bo tutaj bardzo mnie ciągnie do tej grafiki na tej karcie. Tutaj przez te siedem dni następnych w czasie takiego spaceru w naturze możesz dojść do tego właśnie, co jeszcze cię blokuje, takie olśnienie może przyjść. Warto dać sobie na to wszystko czas, żeby być w tej stałości.
I jeszcze jedna karta. Sny o obfitości. Przez te siedem dni wszechświat, aniołowie, energie wspierające, cokolwiek z Tobą rezonuje, będą Ci wysyłać wskazówki. W czasie medytacji, poprzez wizję, olśnienia i też w czasie snów, także warto założyć dziennik snów i zapisywać to, co tam się pokazuje, sprawdzać znaczenia, ale pamiętaj, że przy znaczeniach snów najważniejsze są finalnie Twoje odczucia, bo tak symbolicznie jedna rzecz może wiele znaczyć, ym, ale najważniejsze jest, jak Ty się czujesz a propos tego symbolu i co to dla Ciebie znaczy. Także tutaj typowo taki czas przyjmowania wskazówek od wszechświata. Dobrze, teraz czas na przesłanie od Archanioła Rafaela na temat zdrowia fizycznego, energetycznego, emocjonalnego, ale też zdrowia Twoich relacji, bo to jest energia połączona z czakrą serca. Pamiętaj, to są wskazówki, to jest odczyt energii, to nie jest porada medyczna i takiej porady nie zastępuje. O! Łahaha, dużo. Dużo tutaj w sercu się dzieje, czuję, e, a propos właśnie tego dostrajania się do energii swoich marzeń. Pierwsza karta, świeże powietrze. No tutaj te spacery na dworze, jeśli to jest możliwe, e, i tak dalej, to jest bardzo istotne, żeby przebywać na świeżym powietrzu i też, żeby nabrać w umyśle nowej perspektywy, żeby przewietrzyć umysł. Też czuję tutaj taki mocny przekaz. Kolejna karta, relacje. No właśnie, tutaj będą przemyślenia a propos różnych relacji. Niektóre trzeba przewietrzyć, odświeżyć, od innych się troszeczkę odsunąć i ty poczujesz, o które chodzi i co zrobić, bo potrzeba powietrza. Dla niektórych właśnie powietrza, żeby nowe, świeże powietrze natchnęło tę relację, a dla innych trzeba się odsunąć od kogoś, bo nie ma powietrza w tej relacji dla ciebie. Uwierz, miej wiarę, czyli tutaj no niektórzy mogą się obawiać, że jakieś dobre, fajne relacje się rozluźnią, ale nie. Tutaj chodzi o to, żeby mieć wiarę, że te osoby, które mają zostać w Twoim polu, zostaną, bo tutaj Ty się dostrajasz do już innych, nowych energii i nie wszyscy są dostrojeni do tych energii, więc nie wszyscy tam z Tobą pójdą w ten nowy etap, ale ci, którzy mają zostać, zostaną, nie obawiaj się.
Medytacja, no już dosadniej nie można, ta medytacja, ta potrzeba wyciszenia jest tutaj mocno obecna w całym czytaniu, więc już yy, wiesz, co jest Ci potrzebne. Medytacja na świeżym powietrzu najlepiej. <laughs> I poproś swoje ciało o wiadomość. No i właśnie tutaj mamy taką wskazówkę bardziej a propos zdrowia fizycznego. Twoje ciało coś Ci mówi, czy to bólem, czy przeczuciami. W medytacji zatrzymaj się i poproś je o wskazówki, a je dostaniesz. Może coś potrzebuje uzdrowienia, to już będzie bardzo osobiste dla każdego z Was. Dobrze, teraz jeszcze Twój numer anielski na te następne siedem dni. O, o jest tu, nie. <laughs> Wyłania się ich wiele, więc też dużo może się dziać, ale czuję, że wewnątrz bardziej niż na zewnątrz. W Twoim wnętrzu, ale zobaczmy. No, no, dalej nie. <laughs> Dalej nie. O! Mm, jest. Są dwa. dwanaście, dwanaście wybory, więc będzie trochę wyborów do dokonania. No, zwłaszcza w sferze relacji czuję i też wyborów, jeśli chodzi o tą pracę nad poczuciem zasługiwania. Czy wybiorę stary schemat, bo jest znany, czy zdecyduję się popracować nad tym, co jest we mnie. I pięć, pięć, pięć zmiany. Także tutaj, kochani, będzie dużo wyborów a propos zmian, które mają zajść w Twoim życiu, więc to się wszystko dzieje wewnętrznie. Też potrzebujesz dokonać wyborów w sferze energii, na poziomie niemalże duszy dla niektórych, więc warto dać sobie czas na to, żeby te decyzje podejmować mądrze, spokojnie i w ciszy. Nic w pośpiechu. W pośpiechu to... Yy, hmm, hmm, aż dziwne, że słyszę yy, wewnętrznym uchem takie zdanie, yy, że jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy. Więc wszystko powoli i spokojnie. Dobrze. Za chwilkę sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć przez te siedem dni. A jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie.
Tam jest też do mnie adres e-mail. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny, to napisz do mnie wiadomość. I teraz co idzie w stronę wodnika? Co tutaj się jeszcze... O, mamy zieloną kartę. I jeszcze drugą, kolejną. Więc ważne rzeczy. Tą zostawię tutaj, bo coś jest a propos relacji na pewno i świeżego powietrza. Aha, okej. Mamy to. Zacznę od tej karty. Jest to karta sukcesu. Okej, czyli dla wielu z Was jest tutaj jakaś lekcja, nawet na poziomie karmicznym, że potrzebujesz dystansu, świeżego powietrza, nowego pomysłu a propos jakiejś relacji, to nawet też może być relacja biznesowa, ty już będziesz wiedzieć jakiej relacji, żeby móc iść szybciej, sprawniej w stronę sukcesu. To może być relacja biznesowa, że trzeba na przykład z jednej zrezygnować na rzecz drugiej, ale może być też tak, że ktoś bliski w Twoim polu czuje dużo zazdrości na przykład i blokuje tym Twój sukces, bo Ty tę energię przyjmujesz, bo tej osobie ufasz. Więc tutaj warto przeskanować energetycznie, jak to jest. Dobrze, kolejne karty. No właśnie. I tutaj jest karta, która mówi o ostrzeżeniu przed problemem w bliskiej przyszłości, więc ja czuję, że właśnie to jest to, że jakaś energia tutaj mąci, ale nie ma co się obawiać, bo reszta kart jest bardzo dobra. Więc tutaj też jakieś ostrzeżenie może się nawet w tobie pojawić w czasie wizji, snu, także warto, warto te wskazówki przyjmować i, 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 i czuć, co, co, co tutaj możesz zrobić. Kolejna karta, karta ogłoszenia i karta spełnionego marzenia. Także tutaj też widzę, że coś ważnego się dla Ciebie dzieje, jakieś marzenie nawet może się spełnić, albo ogłaszasz, że się spełni w przyszłości, a teraz jest Ci to ogłoszone, tak powiedziane, że to już jest możliwe. I tutaj czuję, dla sukcesu tej sprawy nie mów wszystkim, zostaw to dla siebie najlepiej.
Powiedz tylko członkom rodziny i ludziom, których kochasz, z którymi łączy cię mocna miłość, bo to jest zielona karta miłości. Tutaj też będzie jakiś sukces, ogłoszenie czegoś ważnego a propos rodziny, miłości dla wielu z Was. Sprawy rodzinne bardzo istotne. Warto tutaj się zająć. Mogą być też różne wybory do dokonywania w tej sferze. Zwłaszcza, że jest karta jajka. Ona mówi o sukcesie zapewnionym planami, ciężką pracą, więc tutaj też jakieś przedsięwzięcie ważne. Czuję, że właśnie Ty już od jakiegoś czasu, złote jajko i wieża, tak, budujesz solidne podstawy sukcesu i coś się naprawdę udaje. Albo jeszcze dokonujesz takiego wyboru i zmiany, który gwarantuje to, że coś się uda w przyszłości, bo tutaj dla każdego będzie trochę inaczej. Przez te siedem dni możesz spotkać kogoś nowego, jakąś nową osobę, która będzie dla Ciebie ważna. Będzie jak drogowskaz albo jak lekcja. Zaraz zobaczymy resztę kart, bo tutaj jest karta pochodni. Rozwój duchowy, rozwój świadomości i zrozumienia. Więc tak czuję na ten moment, że to będzie ktoś ważny z rodziny Twojej dusz, z kim się Twoja dusza umówiła na prowadzenie w tym momencie. Zobaczmy dalej. Tak, jest tutaj, ok, jest karta Maja i obok niej jest karta tutaj z, złamanej kości, niespełnionego marzenia. Czuję, że ta karta Maja tyczy się przeszłości, nieważne kiedy to oglądasz. Więc coś się mogło wydarzyć w maju, wiosną, jeżeli w tym czasie to jest przeszłość dla Ciebie. Albo piątka, pięć dni temu, pięć tygodni temu, pięć miesięcy temu. I co, co tutaj się mogło wydarzyć? No właśnie, coś się nie udało i teraz dla tych z Was, dla których coś się nie udało, to to coś może się udać w innej formie, dzięki pomocy nowej osoby, bo tu też jest karta nowej osoby, więc ta nowa osoba jest mocno w Twoim polu. Jeśli nie spotykasz jej przez te siedem dni, no to może być za pięć dni od tego tygodnia, pięć tygodni, tutaj w maju, wiosną, no pięć miesięcy to raczej czuję, że ona, ta osoba jest bliżej, więc pięć miesięcy to tak nie bardzo. No i tutaj też to, co się nie udało, kończy się teraz sukcesem, albo przez te siedem dni, albo w tych czasówkach, w których mówiłam. Co to było? No coś, co przyniosło dużo smutku.
To mogła być też sprawa rodzinna, którą teraz z sukcesem się udaje załatwić. To mogło być zakończenie jakiejś trudnej relacji. Też wiele osób zrobiło coś ryzykownego, podjęło ryzyko i to się nie opłaciło. I tutaj też dużo trudności z tego tytułu się wykształciło, ale teraz powoli do przodu idziesz w kierunku dobrego rozwiązania. Czyli jedni, jeśli to już długo trwa, no to zobaczą efekty przez te siedem dni, ale jeśli trochę krócej, to jeszcze trzeba będzie poczekać. Dobrze, i teraz Twoje słowa mocy, możesz je powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Tutaj też często są jeszcze ukryte wskazówki. Zobaczmy, jak wspiera Cię Wszechświat wodniku. Przyciągam do siebie dobrych ludzi, którzy pomagają mi spełniać marzenia, a ja odwdzięczam się im tym samym. Wspieramy siebie nawzajem. No mówiłam, że ta nowa osoba, która idzie, dużo zmieni, będzie bardzo pomocna. Niektórzy już ją spotkali, ale jeszcze, jeszcze te rzeczy się nie wydarzyły z pomocą, więc tutaj to każdy ma swój czas, ale na pewno ta osoba, która przyjdzie z pomocą, e, zmieni dla Ciebie wiele, no ale oczywiście e, tak, przyjmij pomoc i w odpowiednim momencie zadziałasz, ale raczej nie w te siedem dni, bo tutaj mamy tą energię żeńską. Przyjmowanie, stałość. Kochani, zapraszam na moje czytanie z numerem anielskim pięć pięć pięć, jakie zmiany idą w Twoim kierunku. To jest czytanie bezterminowe. Jeśli chcesz je zobaczyć, to kliknij w miniaturę na ekranie. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.